Jest takie miejsce, w którym możesz doświadczyć nowoczesności oraz bezpieczeństwa najwyższej klasy, gdzie możesz zagłębić się w świat stałej walki dobra ze złem. Cała branża w jednym miejscu. Międzynarodowe Targi POLSECURE w Kielcach. Inauguracja z udziałem przedstawicieli Europolu i służb zagranicznych. Plenerowe pokazy dynamiczne. Ekspozycja nowoczesnego sprzętu na ponad 3000 m2. Od 25 do 27 kwietnia 2023 roku. Druga edycja Międzynarodowych Targów POLSECURE. Do zobaczenia w Kielcach.